Cześć, jestem Marta i zapraszam Was do mojego ogrodu z dala od miasta. W lipcu w moim wiejskim ogrodzie przyszedł czas na uporanie się z rabatą różaną. Po ostatnich burzach i upałach rabata wygląda na mocno zaniedbaną. W mojej rabacie różanej oprócz róż angielskich i róży pnącej zasadziłam także powojnik i kocimiętkę. Kocimiętka rozrosła się do niebotycznych rozmiarów i przekwitła, więc należy ją teraz przyciąć, żeby zapewnić jej drugie kwitnienie.
Marta zaczyna od przycięcia kocimiętki, aby zrobić sobie miejsce dla dalszych prac. Kocimiętka szybko odrośnie, zagęści się i zakwitnie, przyciągając pożyteczne owady.
Kocimiętka już przycięta i nareszcie mam dojście do róż i mogę się nimi zająć. Możemy działać dalej. Za każdym razem, kiedy zabieram się za pracę w rabacie różanej, staram się mieć na sobie długi rękaw i odpowiednie rękawice, ponieważ ukłucia i zadrapania od róż są bardzo bolesne i goją się bardzo długo.
Róże są bardzo podatne na choroby i szkodniki, dlatego pamiętajmy, aby ich nie kompostować. Po ogłowieniu róż z przekwitłych kwiatów i lekkim prześwietleniu zrobi się miejsce na prace ziemne, pielenie, dosypanie ziemi i zagrabienie. Nie bójmy się cięcia róż. Bardzo wiele wybaczają. Miejmy tylko na uwadze ich umiejscowienie w rabacie oraz pokrój. Marta nie jest fanką idealnego cięcia. Daje roślinom dużo swobody, aby ogród wyglądał jak najbardziej naturalnie. Prace w rabacie zakończone. Kocimiętka przycięta. Róże ogłowione i prześwietlone. Marta pozbyła się chwastów i nawiozła ziemię wokół roślin. Tak przygotowana rabata jest gotowa, aby znów zakwitnąć i cieszyć oko przez resztę sezonu.